Piosenka Zawsze niech będzie słońce zakończyła koncert laureatów osiemnastego Festiwalu Piosenki Radzieckiej Zielona Góra osiemdziesiąt dwa. Chcemy Państwu serdecznie podziękować za oklaski. Dziękujemy wykonawcom. Dziękujemy również telewidzom, którzy oglądali nasze koncerty.
Chcemy podziękować także towarzyszącej nam przez cały czas grupie wokalnej Polskiego Radia i Telewizji w Katowicach, Orkiestrze Polskiego Radia i Telewizji w Katowicach pod dyrekcją Andrzeja Marko, Jana Wierzbicy, Henryka Krzeszowca i Jerzego Miliana. Jerzego Miliana, wieloletniego szefa orkiestry, kilkakrotnego kierownika muzycznego Festiwalu Zielonogórskiego, a dzisiejszego jubilata. Tak się bowiem pięknie złożyło, że właśnie dziś Jerzy Milian obchodzi dwudziestopięciolecie swojej artystycznej działalności. Serdecznie gratulujemy, panie dyrektorze. Zapraszamy zatem do Zielonej Góry za rok, a żegnają Państwa Jadwiga Piątkowska
I Marek Gajewski.